Można jechać.
Witamy w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Mysłowicach. Większość spraw w komendzie można załatwić w formie elektronicznej za pośrednictwem platformy ePUAP lub w formie pisemnej za pośrednictwem Poczty Polskiej. Aby skutecznie komunikować się z komendą, osoby niesłyszące lub słabo słyszące mogą: Pierwsze. Złożyć wniosek o umówienie spotkania i zapewnienie usługi tłumacza, a następnie odesłać, wybierając jedną z poniższych metod. E-mail na adres sekretariat małpa myslowice kropka k m p s p kropka gov kropka p l. Faksem na numer trzydzieści dwa trzysta szesnaście zero zero czterdzieści dziewięć. Listownie na adres Komenda Miejska P S P w Mysłowicach, ulica Mikołowska pięćdziesiąt M, czterdzieści jeden czterysta Mysłowice. Dwa. Załatwić sprawę przy pomocy osoby przybranej w Komendzie Miejskiej P S P w Mysłowicach, ulica Mikołowska pięćdziesiąt M, czterdzieści jeden czterysta Mysłowice. Komenda przyjmuje interesantów w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach siódma trzydzieści do piętnasta trzydzieści. Wysłać pismo na adres Komenda Miejska P S P w Mysłowicach, ulica Mikołowska pięćdziesiąt M, czterdzieści jeden czterysta Mysłowice. Cztery. Zadzwonić przy pomocy osoby trzeciej na numer trzydzieści dwa trzysta szesnaście zero zero trzydzieści dwa pięć. Wysłać e-mail na adres sekretariat małpa myslowice kropka k m p s p kropka gov kropka p l.
Sześć. Wysłać pismo faksem na numer trzydzieści dwa trzysta szesnaście zero zero czterdzieści dziewięć. Siedem. Napisać pismo elektronicznie za pomocą platformy ePUAP. Dziękujemy.